Szanowni Państwo, co się dzieje, to Państwo widzą, pada deszcz. Wolny Słowianin nie pozwoli, żeby tak bezkarnie na niego padało. Ale substancje są i w deszczu. Co trzeba zrobić, jak pada deszcz i chcemy uniknąć skutków szkodliwych substancji, które kontrolują wasze umysły, a nie możemy się przed deszczem ukryć. Oddaję głos.
Szanowni Państwo, wierzę, że widzieli Państwo już dramatyczny apel na tym kanale do Was, wolnych Słowian, żebyście się, broń Boże, nie myli. Czasami nie możemy tego wybrać. Czasami los wybiera za nas i jesteśmy umyci mimo tego, że...
Sorry dziewczyny, mielibyście może papieroskiem?
Tak, za sekundeczkę, za sekundeczkę.
Tak, za chwilę.
Nie dziewczyny, tylko chłopaki i dziewczyny.
Nie,
Dokładnie.
Ale ja odejdę, ja odejdę.
będzie, będzie. Tak jest, tak jest.
Jasne. I za momencik poratujemy.
Ja tam...
Jasne.
Kurczę.
Czasami, jak widać, życie decyduje za nas.
Subkultura z Woodstocka.
Najważniejsza, nie?
Najważniejsza. I jesteśmy przemoczeni, jesteśmy pod wpływem tych szkodliwych substancji, które kontrolują
Ja to lubię. No bo po co na tym deszczu? Przecież można tu.
Co wtedy zrobić?
nasze ciała. Co wtedy zrobić? Otóż, proszę Państwa, trzeba się oczyścić, umyć, ale piaskiem. Polecam.
Pozdrawiamy serdecznie.